Hejka, witajcie w kolejnym filmie. Pomyślałam, że po prostu nagramy taki dzień z życia w ciągu weekendu. Będę pisać esej, jak to zwykle u mnie na kanale bywa. Mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia, takich związanych bardziej z życiem codziennym, wiecie, typu pranie, zakupy może jakieś, ale planuję też się wybrać może do jakiejś kawiarni, żeby się pouczyć. Patrzę, jak pająk sobie złapał muchę teraz. Mam sporo pająków za oknem, nie wiem, czy to jest taka pora, czy po prostu miejsce, gdzie mieszkam, ale jednego nazwałam Buka, jednego Jarek i jednego Teofil, a więc tak sobie właśnie <laughs> mieszkamy. Chciałam zacząć ten film jakby od samego rana i od superwizji, którą miałam mieć. Wiem, że jest niedziela, ale to jakoś tak wyjątkowo, bo to było coś przekładana ta superwizja i tak dalej, no ale ona finalnie też się jakby nie odbyła. Nie wiem, trochę zamieszania z tym było, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No ale to tak Wam tylko mówię, że w takim razie jadłam takie bardzo małe śniadanie wcześniej, ale chyba po prostu sobie zrobię drugie śniadanie, które będzie trochę większe, bo nie ukrywam, że już jestem trochę głodna, więc myślę, że to Wam właśnie teraz pokażę. O, patrzcie, nie dość, że słońce świeci, nie ma żadnych chmurek. Bardzo ładny dzień się dzisiaj zapowiada. Przygotowując śniadanie, spotkałam w kuchni jedną z moich współlokatorek, więc tutaj widzicie, jak chwilę z nią rozmawiam i w taki sposób dowiedziała się też, że mam kanał. I'm famous person. I'm not famous! Sorki za niepościelone łóżko w tle, ale prawda jest taka, że u mnie to rzadko kiedy ono jest pościelone, ale tylko Wam pokażę. Nie wiem, czy zobaczycie, ale mam po prostu tosta z pesto bazyliowym i jajkiem z dużą <laughs> ilością różnych przypraw i zieloną fasolkę, która mi jeszcze została z wczorajszego gotowania, i kawę inkę z mlekiem roślinnym, jakimś kokosowym czy coś, czy ryżowo-kokosowym, coś takiego. No, także ja sobie teraz zjem to jako moje takie w sumie drugie śniadanie, ale tak naprawdę to tego pierwszego tak nie do końca zaliczam, więc może być też jako pierwsze. I później ogarniamy co dalej. Żółtka mi wypływa. Słuchajcie, ja już jestem gotowa. Kolega polecił mi spoko kawiarnię do obczajenia, do nauki, także tam się wybieram teraz. Jeszcze Wam chciałam pokazać, bo mam taką kurtkę, prawda? To jest taka kurtka ogólnie z właśnie mojego koledżu. No i zamówiłam ją, jak było takie zamówienie zbiorowe. Nie wiedziałam, jaki zamówić rozmiar. No i okazało się, że zamówiłam męską, najmniejszą męską i jest na mnie trochę, troszeczkę tylko za duża, ale słuchajcie, zrobimy z tego styla. Będzie taka bardziej Modowa? Nie wiem, mam nadzieję. Tak czy siak będę ją nosić, więc może po prostu jakoś mi się uda to sprawić, żeby to, wiecie, wyglądało spoko. Chciałam wam pokazać moje ulubione przejście, którym chodzę zawsze, jak wychodzę jakby od siebie z mieszkania i idę gdzieś na superwizję czy coś. I jest to przez ten żółty budynek. Niesamowicie piękne miejsce, zaraz wam pokażę. Moje chyba ulubione w ogóle tutaj w tej okolicy. Tak to wygląda, taki żółty korytarz z taką bramą z tyłu. Jeszcze wam pokażę w środku, w nocy te latarenki się świecą i wygląda to pięknie. O, także idziemy. Teraz jesteśmy na środku i wam pokażę, jak to wygląda tutaj też u góry. Super. No, także idziemy dalej. Tutaj pracuję nad moim esejem z patologii i zamówiłam sobie gorącą czekoladę, żeby umilić sobie trochę pracę. No hej, wróciłam właśnie z kawiarni i z zakupów, bo w drodze powrotnej wstąpiłam jeszcze do sklepu na zakupy, które okazały się być bardzo dużymi zakupami, chyba największymi odkąd tu przyjechałam, albo drugimi największymi, no ale mniejsza, po prostu kupiłam dużo rzeczy do jedzenia i zaraz będę to rozpakowywać tam do lodówki i będę też sobie robić jakiś obiad, obiad, kolację już w sumie, bo jest 17. A później planuję iść do biblioteki, żeby jeszcze skończyć esej i mam jeszcze jeden wykład do obejrzenia. Aparat mi się rozładował, także niestety nie nagrałam wam tego, jak robię sobie obiad, a zrobiłam po prostu ultra szybki. Jeszcze jak sobie wypakowywałam te rzeczy z zakupów, to po prostu nastawiłam makaron, dodałam trochę pesto i <laughs> to był w sumie mój obiad dzisiaj. W międzyczasie, jak właśnie ładował mi się aparat, to co zrobiło się ciemno na dworze, jak widać, potem świecę sobie lampą w oczy, żeby <laughs> mnie było w ogóle widać. Zrobiło się też zimniej, więc włożyłam bluzę. Zauważyłam, że dzisiaj w ogóle wszystko noszę. Najpierw była ta kurtka, teraz ta bluza, no czarna z tym logiem mojego koledżu, także mogę się flexować dzisiaj. Ja dzisiaj właśnie pracuję nad esejem, który muszę do jutra rana Do 9 rano wysłać. Jest to esej z patologii. Jest to w ogóle mój pierwszy esej w tym roku, także o, w sumie to może być tytuł tego vloga, mój pierwszy esej na drugim roku. Trochę już się odzwyczaiłam od pisania esejów, ale to jest taki, gdzie jest bardzo dużo rysunków. Te rysunki już zrobiłam wczoraj i teraz po prostu dopisuję tekst. Fajnie mi się pracowało nad tym w tej kawiarni, w której byłam. Wiem, o czym piszę, ale nie pamiętam, jak był dokładnie sformułowany tytuł, ale jest o czymś, co nazywa się komplement. Jak była przerwa w nagrywaniu vloga, jak mi się ładował aparat, to też tego Wam nie pokazałam, ale muszę o tym mówić, bo później jestem zła na siebie, że nie pokazuję takich rzeczy, bo trzeba to pokazywać, a miałam przerwę wtedy, w sensie po prostu przez pół godziny leżałam sobie na łóżku, oglądałam jakiegoś YouTube'a, TikToka i tak dalej, żeby trochę odsapnąć, bo jestem już trochę zmęczona. Wiecie, co mnie zmęczyło? Myślę, że najbardziej mnie zmęczyło noszenie tych zakupów, bo po prostu dwie ciężkie takie siatki, w sensie no worki, które mam, plecak jeszcze. Także to mnie trochę zmęczyło. W tym roku mam właśnie nowe przedmioty. Napiszcie mi, czy chcielibyście film o tym, czego się uczę w drugim roku i żebym Wam pokazała na przykład mój plan lekcji, takie rzeczy, bo w zeszłym roku nagrałam taki film, ale wydaje mi się, że ogólnie rozmawiałam wtedy o pierwszym roku. No a na drugim mam trochę więcej przedmiotów, są inne przedmioty, właśnie na przykład neurobiologia, patologia, oprócz tego farmakologia, z takich, co tam jeszcze jutro mam, anatomię głowy i szyi, superwizję z tego i tak to właśnie wygląda, w sensie takie mam przedmioty. So, zabieram Was do biblioteki teraz w takim razie. O, i teraz możecie zobaczyć, jak ta uliczka wygląda właśnie w nocy, kiedy te latarenki się świecą i strasznie lubię ten klimat, który się wtedy tworzy.
Jestem już z powrotem, jak pewnie zresztą widzicie. Powiem Wam, że jak weszłam do pokoju, to od razu położyłam się na łóżku i nie wiem, jak długo leżałam, chyba z pół godziny czy coś, po prostu nic nie robiąc, bo jestem jakoś tak zmęczona dzisiaj. Myślę, że to dlatego, że wstałam trochę wcześniej i też później, <clears throat> mimo że chciałam jeszcze zrobić sobie drzemkę i trochę dospać, to nie udało mi się, więc może to się do tego przyczyniło i taszczenie tych zakupów to mnie tak fizycznie jeszcze później zmęczyło i pisanie tego eseju zawsze to jest taka, wiecie, żmudna praca i dosyć taka wykańczająca też. Umysłowo trochę też wiadomo, że się tam trzeba namęczyć, ale po prostu przez to, że to jest takie czasochłonne i dosyć monotonna praca, bo wiecie, dużo pisania na jeden temat i jakby no cały czas to stukanie w klawiaturę w jednym miejscu. No jest to w pewien sposób takie właśnie monotonne, więc myślę, że też można się tym trochę zmęczyć. Także dzisiaj, nie pamiętam kiedy ostatnio wieczorem byłam tak zmęczona, ale chciałabym jeszcze znaleźć chwilę, żeby powtórzyć sobie tekst, albo ten, który mam do przedstawienia się nauczyć, albo jeszcze mam jakiś casting we wtorek czy coś, to fajnie by było jeszcze się do tego trochę przygotować, ale ogólnie jestem zadowolona, bo udało mi się i obejrzeć ten wykład i skończyć już w ogóle ten esej. Teraz sobie właśnie siedzę, popijam herbatkę, zrobiłam sobie półtora tosta na kolację, przed chwilą je zjadłam, bo <laughs> niestety, ale półtorej dlatego, półtora chyba się mówi, dlatego, że oba mi się trochę spaliły, bo na początku je włożyłam i wyskoczyły mi szybko i patrzę i mam takie, kurczę, czemu tak szybko? Normalnie tak szybko nie wyskakują. No i okazało się, że ktoś przestawił ustawienie w tosterze, że było na mniejsze, no to dobra, mówię, kurczę, to jest właśnie ryzykowna gra, jak chcecie drugi raz nastawić, bo no trzeba jak najmniej, żeby się nie spaliły. No i tutaj mimo, że no najmniej jak się dało ustawiłam, to jednak wyszły trochę spalone, więc <laughs> wyszło półtorej tosta zamiast dwóch, no ale i tak zjadłam i tak jak mówię, teraz właśnie jeszcze mam herbatkę, więc sobie siedzę i autentycznie zamierzam już raczej chillować do końca dnia. Jeśli mi się uda coś jeszcze powtórzyć właśnie tego tekstu, to będzie spoko. Jeśli nie, to też dobrze, bo no tak jak mówię, właśnie autentycznie padam z nóg, bardzo jakiś taki intensywny dzień dzisiaj, wykańczający pod różnymi względami, ale fajnie, że mogliście mi w nim towarzyszyć. I mam nadzieję, że taki film Wam się podobał z takiej właśnie niedzieli w moim życiu. Pierwszy esej został właśnie napisany w tym roku. Mam nadzieję, że Wam ta niedziela minęła miło, przyjemnie, <laughs> że może jesteście na koniec mniej zmęczeni niż ja. Pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam rodzinę, a w szczególności mamę i tatę i do zobaczenia. Cześć!